Cześć, witajcie na kanale Fani Klocków. Ja mam na imię Tomek, a to jest kanał dla dorosłych fanów LEGO. Pewnie nieraz już wkręciliście się w jakąś serię, kupujecie potem kolejne zestawy, a wasz portfel płacze. Potem jak podliczycie sobie, ile już jest w klockach na półce, to można złapać się za głowę. Ale to jeszcze nic, bo LEGO czasami wypuszcza naprawdę limitowane zestawy, na przykład takie w nakładzie kilkuset sztuk, a takie chociażby dostają uczestnicy LEGO Inside Tour, czyli cyklicznego wydarzenia, które odbywa się co roku już od kilkunastu dobrych lat. Jest to naprawdę święto dla wszystkich fanów LEGO, niestety święto dla wybranych. Wielu fanów LEGO chciałoby pojechać, niestety bariera wejścia jest dość spora. Po pierwsze, trzeba być wybranym przez LEGO. W Billund twierdzą, że jest to losowanie, ale nie do końca w to wierzę. Pewnie jest to jakaś hybryda, czyli losujemy i sprawdzamy. Tak więc chętnych jest zawsze dużo więcej niż miejsc. W tym roku na jedno miejsce przypadało około 8 aplikujących. Ok, powiedzmy, że Was wybrali, dostajecie ten złoty bilet do fabryki czekolady, ale macie teraz jeszcze jeden poważny dylemat. Czy warto płacić za taką wycieczkę około 13 tysięcy złotych, bo tyle to mniej więcej w tym roku kosztuje po przeliczeniu z duńskich koron na złotówki. Do tego jeszcze trzeba doliczyć transport. Bilety lotnicze do Billund najtańsze też nie są, więc robi się już naprawdę pokaźna kwota. No, z jednej strony macie już w tej cenie 3 noclegi, wyżywienie na miejscu, no i oczywiście niezapomniane wspomnienia z tej wycieczki, bo organizatorzy będą Was przeprowadzali przez naprawdę największe tajemnice duńskiego giganta. Pójdziecie w wiele miejsc, do których normalnie zwykły zwiedzający nie ma wstępu. Dodatkowo jeszcze są fajne gratisy, różne wartościowe zestawy, prezenciki, w tym ten jeden główny, ta perła w koronie, która co roku jest inna i co roku jest owiana pewną tajemnicą, czyli limitowany zestaw dla uczestników LEGO Inside Tour. I to właśnie te wyjątkowe zestawy, produkowane zazwyczaj w sile kilkuset sztuk, są na celowniku wytrawnych kolekcjonerów klocków z całego świata. Posiłkując się Bricklinkiem, możemy zobaczyć, jak rynek je wycenia. Na przykład zeszłoroczny wóz strażacki najtaniej wystawiony jest obecnie za 20 tysięcy złotych. Są tańsze, są droższe, ładniejsze, brzydkie, z figurkami czy bez nich. Jeżeli jesteście ciekawi, jakie jeszcze zestawy zostały rozdane uczestnikom LEGO Inside Tour na przestrzeni tych wszystkich lat, link do pełnego spisu zostawiam w opisie filmu.
Mimo że LEGO prosi uczestników, żeby zachować w tajemnicy, jaki gift jest w tym roku, no to już po pierwszym turze, który kilka dni temu się właśnie zakończył, dowiedzieliśmy się z social mediów, co to jest. No, zawsze znajdzie się osoba, która no, nie może się już po prostu doczekać, aż pochwali się wszystkim, w posiadanie jakiej perełki weszła. I tak tym razem mamy odwzorowany skarbiec LEGO, który istnieje naprawdę i w którym są niemal wszystkie wyprodukowane zestawy. To miejsce niedostępne dla zwiedzających, powiedzmy z ulicy, ale zarezerwowane m.in. właśnie dla uczestników LEGO Inside Tour. Zestaw jest z minifigurkami, pewnie nie zabraknie też drogich, ekskluzywnych elementów. Osobiście uważam zestaw za bardzo udany i już nie mogę się doczekać, kiedy go dorwę w swoje ręce. Tak, poszczęściło mi się i komisja z Billund wybrała mnie jako jednego z kilkuset szczęśliwców, którzy będą mogli przeżyć ten Inside Tour. Z tej okazji mam dla Was mały prezent. Jeżeli macie jakieś pytania do projektantów, menadżerów pracujących w Billund, piszcie w komentarzach. Ciekawsze zbiorę, dorzucę do swojej listy, która na pewno będzie również długa. I będąc na miejscu postaram się wyciągnąć jak najwięcej tajnych informacji właśnie od ludzi ze środka, od ludzi z LEGO. I po powrocie na pewno zrobię jakiegoś live'a, w którym to podzielę się tymi informacjami, które udało mi się zdobyć, więc śmiało piszcie w komentarzach. Najciekawsze pytania na pewno znajdą się na tej liście. Wracając jeszcze do unikatowych wypustów od LEGO, to jest bardzo mocny brand, kojarzony przez miliardy ludzi na świecie. Do tego mimo masowej produkcji LEGO wciąż, mam wrażenie, zachowuje tą jakość swoich produktów. Okej, oczywiście nie są już to tak dobre klocki jakościowo jak te z lat 90. LEGO jednak poszło na pewne kompromisy, ale jednak mam wrażenie, że dalej jest to produkt premium. Jeżeli Duńczycy wypuszczą jakiś zestaw czy minifigurki w bardzo ograniczonym nakładzie, to ich cena potrafi być absurdalnie wysoka. Kilkaset sztuk Spidermana czy innego superbohatera wydanego przy okazji Comic-Conu wystarczą, żeby te minifigi latały po kilkadziesiąt tysięcy złotych. Ale już taki C-3PO wykonany w 60% ze złota, którego LEGO wypuściło tylko 5 sztuk, jest dzisiaj wyceniany na bagatela 100 tysięcy dolarów. A przynajmniej taką aukcję udało mi się znaleźć. Czy ktoś faktycznie za tyle to kupił? Nie wiem, być może. Natomiast jestem sobie w stanie wyobrazić, że kolekcjonerzy są w stanie płacić takie pieniądze za tak limitowany nakład. A jeżeli jesteście ciekawi, jak ten C-3PO wygląda z bliska, możecie go zobaczyć w Muzeum Brick and Figs, które mieści się w Krakowie. Z tego, co słyszałem, to właściciel zdobył właśnie taką jedną z 5 limitowanych na cały świat sztuk, tak więc zapraszam serdecznie. I to tyle na dziś. Dzięki za uwagę. Pamiętajcie o komentarzach. Zostawcie swoje pytania pod tym filmem. Ja postaram się je zadać, jak już będę na miejscu w Danii. Jeżeli ten film Wam się podobał, pamiętajcie, łapka w górę, subach, komentarzach, a my widzimy się już niedługo. Cześć!